Witaj w podróży przez serce Włoch. Od Alp po Sycylię, od Ligurii po Sardynię. Poznaj ludzi, którzy żyli zwyczajnie, a stali się świętymi. To jest podcast Śladami Włoskich Świętych. Zaprasza brat Elzear Nowak. Odcinek trzeci Lombardia. Z Piemontu, krainy winnic i gór. Ruszamy na wschód do Lombardii regionu, który bije rytmem serca całych północnych Włoch. Tu znajduje się Mediolan, metropolia mody i finansów, ale też miasto Świętego Ambrożego i Świętego Karola Boromeusza. Na północy rozciągają się jeziora Como, Garda i Maggiore. Lśniące jak lustra wśród alpejskich szczytów. W dolinach dojrzewają winogrona, a w miastach króluje praca i porządek. Lombardia to ziemia ludzi konkretnych, tych, którzy robią, zamiast mówić. A jednak właśnie tutaj, w sercu nowoczesnych Włoch, narodziła się świętość niezwykle delikatna. Święty Ricardo Pampuri, lekarz, który pokazał, że medycyna i miłosierdzie mówią tym samym językiem. Urodził się w 1897 roku w Trivolcjo, w małej miejscowości koło Pawi. Na szczęście otrzymał imię Erminio Filippo, ale świat zapamięta go jako Ricardo. Imię, które przyjął po wstąpieniu do zakonu. Dzieciństwo miał trudne. Wcześniej stracił rodziców, dorastał u krewnych, ale z tamtego czasu zachował coś, co nigdy go nie opuściło pogodę serca. Podczas pierwszej wojny światowej służył jako sanitariusz. Widok ludzkiego cierpienia sprawił, że postanowił poświęcić się leczeniu. Po wojnie ukończył medycynę w Pawi i rozpoczął pracę jako lekarz rodzinny. Wyróżniał się nie tylko fachowością, ale i dobrocią. Odwiedzał chorych w domach, leczył ubogich za darmo, przynosił leki i nadzieję. Koledzy mówili, że jego gabinet zaczynał się już na ulicy. Bo nie odmawiał pomocy nikomu. Jego pacjenci wspominali, że gdy wchodził do domu chorego, niósł ze sobą ciszę i spokój. Nie pytał o religię ani o pieniądze, po prostu był. W wolnych chwilach modlił się w małej kaplicy i należał do akcji katolickiej. Ale z czasem jego serce zapragnęło czegoś więcej. Chciałby całe jego życie stało się modlitwą. W 1927 roku wstąpił do braci miłosierdzia świętego Jana Bożego, zakonu, który łączy wiarę z opieką medyczną. W zakonie przyjął imię Ricardo i został bratem zakonnym lekarzem. Pracował w szpitalu w Mediolanie. Gdzie pacjenci widzieli w nim nie tylko specjalistę, ale i przyjaciela. Był człowiekiem cichym, z łagodnym uśmiechem, który bardziej leczył niż jego lekarstwa. Jednak wkrótce sam zachorował na gruźlicę chorobę, której w tamtych czasach prawie nie potrafiono leczyć. Wiedząc, że umiera, nie przerwał pracy. Kiedy lekarze nakazali mu odpoczynek, odpowiedział: Chorym nie mówi się, wrócę jutro. Zmarł 1 maja 1930 roku, mając zaledwie 32 lata. Jego grób w Triwolcjo szybko stał się miejscem pielgrzymek. Ludzie modlili się tam nie tylko o zdrowie ciała, ale i o uzdrowienie serca. Papież Jan Paweł II ogłosił go świętym w 1989 roku, nazywając lekarzem, który niósł Chrystusa w codziennej praktyce. Dziś święty Ricardo Pampuri jest patronem lekarzy, pielęgniarek i chorych. Jego życie przypomina, że nauka i wiara nie stoją po dwóch stronach barykady. Obie wyrastają z miłości do człowieka. Lombardia, ziemia fabryk, uniwersytetów i wielkich idei, w Ricardzie Pampurim znalazła swojego świętego prostoty. Człowieka, który leczył nie tylko ciało, lecz także samotność. W nim region pełen pośpiechu odkrywa swój cichy oddech i przypomnienie. Że świętość jest możliwa nawet między stetoskopem a receptą. Wraz z nami podążaj śladami włoskich świętych i zapraszamy Cię do wsparcia w serwisie Patronite.